Są mordowani i torturowani, zamykani w więzieniach bez możliwości obrony, tracą pracę, nie mogą dostać się do szkół albo muszą płacić wysokie podatki, żeby móc wierzyć i żyć dalej. Na całym świecie prześladowanych jest ponad sto milionów chrześcijan. Cierpią z powodu wiary w Jezusa Chrystusa. Wielu z nich nie może publicznie się modlić, a ich pasterze są porywani i zabijani. Za wiarę. A jaka jest nasza wiara?
Jaka jest moja wiara? Mój Boże, straszna. Strasznie beznadziejna. <laughs> Znaczy tak, y, ja się staram oczywiście pracować nad tym, nad tym wszystkim, co, y, c- y, żeby, żeby nie panikować w życiu, żeby właśnie y, y, zawierzać Bogu.
Ja wierzę w, wierzę w Boga i wierzę w tą samą wiarę, którą wyznają właśnie ci prześladowani chrześcijanie i, i całym sercem utożsamiam się z nimi. Staram się i robię, co mogę, żeby, żeby im pomóc i najczęściej jest to właśnie modlitwa.
Są różne momenty, kiedy, kiedy czuję, że ta wiara naprawdę gdzieś tam we mnie wzrasta, kiedy mam takie poczucie, że, że naprawdę opieram się na, na zaufaniu Pana Boga i, i rzeczywiście, i to też, tego też się uczę we wspólnocie, y, nawet takiej najmniejszej wspólnocie, jaką jest moja rodzina, bo, y, bo też nie, często bywa, bywają trudne momenty i mogłoby się, nie wiem, y, wydawać, że, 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 że po ludzku jest to nie, nie do udźwignięcia, nie do ujechania, a jednak gdzieś tam zawsze jest takie myślenie, no przecież Pan Bóg jest, On się zatroszczy o ciebie, po co ty się tak martwisz?
Tak wygląda nasza wiara, tymczasem na całym świecie chrześcijanie za nią cierpią. Irak, Korea Północna, Chiny, Arabia Saudyjska, Indie, Somalia, Afganistan. W tych krajach chrześcijanie są najbardziej prześladowani. Tam, gdzie system prawny oparty jest na prawie islamu, za wiarę, nawet za posiadanie Biblii, można zginąć. W innych państwach trafia się do więzienia. Ostatnio bardzo niebezpiecznie zrobiło się także w Egipcie i Syrii. Niedawno w Pakistanie, w Kościele Wszystkich Świętych w Peszawarze ponad osiemdziesiąt osób zginęło w zamachu bombowym. Do tego mordu przyznała się terrorystyczna grupa islamska Jundullah. Ci muzułmanie zapowiedzieli jednocześnie, że będą zabijać wszystkich niemuzułmanów.
Wiele razy słyszałem, jedno z takich najbardziej, które mi zapadło w pamięć, to kiedyś było takie właśnie e, większa wiadomość w wiadomościach e, na tym, co się stało w dzielnicy, e, w takim kantonie Kerala w Indiach, jak wielu chrześcijan właśnie wymordowano. Sam też mam kontakt z, z moją znajomą, która jest przewodniczącą fundacji na rzecz misji i miała do czynienia z takimi przypadkami, z nawracaniem na swoją wiarę na siłę, często na przykład w krajach y, Jugosławii, byłej Jugosławii.
Takie czasy mogą przyjść. Po prostu modlę się do Boga o to, aby wtedy potrafiła powiedzieć, po prostu odetnij mi głowę.
Ja nie wiem dzisiaj, jak ja się zachowam w obliczu jakiegoś zagrożenia życia, kiedy, nie wiem, ktoś, nie wiem, porwie dziecko i przystawi pistolet do głowy i powie, wyprzyj się Jezusa albo zabije twoje dziecko, nie? No po prostu to są sytuacje koszmarne i, i staram się na razie o tym nie myśleć.
Gdyby ktoś chciał wyrządzić krzywdę mojej rodzinie, nie wiem, jakbym postąpił do końca. Jestem od niedawna, jestem młodym mężem i kocham bardzo swoją żonę. Ale wiem, że też Pan Jezus jest Synem Boga, który się poświęcił swoje życie dla nas i chciałbym się też poświęcić dla Niego.
Myślimy o tym, że, że, że tutaj to życie na ziemi jest chwilą i że rzeczywiście nie warto y, mówić nie Jezusowi, bo wtedy, kiedy my tam kiedyś pukamy, zapukamy, to On się nas wyprze, no to, to może warto dać zabić nawet to ukochane dziecko, tak jak to było z Abrahamem, nie? Kiedy też został wystawiony na próbę, a może się zjawi jakiś baranek ofiarny zamiast tego Izaaka, nie? W tym momencie. No, aż mi teraz ciarki przechodzą, jak o tym mówię, bo, bo, bo rzeczywiście trudno sobie to wyobrazić.
Prześladowania chrześcijan mają różne oblicza. Od śmierci i tortur, odbieranie pracy, zamykanie szkół, przez profanowanie figur, kościołów i Najświętszego Sakramentu, do ośmieszania wiary i obrażania chrześcijan. Papież Franciszek często wspomina o tym, że prawdziwa wiara ciągnie za sobą niezrozumienie i cierpienie, ale ważne jest przeżywanie wiary na co dzień.
Wiadomo, że nawet będąc we wspólnocie żyje się w normalnym społeczeństwie i przebywamy z ludźmi na przykład na uczelni, którzy nie podzielają naszych poglądów. Nieraz reagują właśnie śmiechem albo zdumieniem.
Bardzo często dochodzi do jakichś takich rozmów, w których muszę w jasny i wyraźny sposób wyrazić swoje przekonania i poglądy. No, znajduję się w takiej grupie wiekowej, że najczęściej rozmawiamy właśnie o czystości, czystości przedmałżeńskiej, gdzie właśnie mówię, mówię i stawiam sprawy jasno, że tak, będę czekała ze wszystkim do ślubu po prostu i nie, nie miałam jeszcze nigdy chłopaka i to budzi <laughs> wielkie zdumienie.
Słowa nie są tak ważne jak czyny. Po prostu żyć w taki sposób, żeby moja postawa pokazywała to, w co ja wierzę, a nie tylko to, co mówię, że wyznaję.